Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie, takiej troszkę dłuższej. Wraca na antenę Radia Elka i do portalu elka.pl Kwadrans Samorządowy. W studio witam wiceprezydenta miasta Leszna, pana Piotra Jóźwiaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tutaj w studiu być i z panem redaktorem porozmawiać.
A rozmawiamy o bieżących tematach miejskich. Pan prezydent zajmuje się taką tematyką edukacyjną, sportową, kulturalną w mieście. Oczywiście o edukacji będziemy teraz mówić i o zdrowiu.
Bardzo się cieszę. O!
Ponieważ chodzi o opiekę dentystyczną w szkołach, zmieniło się prawo i jest nakaz właściwie prowadzenia opieki dentystycznej w szkołach. Jak to w Lesznie wygląda?
Tak, w zasadzie zgodnie z przepisami, które weszły w życie 15 września tego roku, to w każdej placówce szkolnej powinien być gabinet dentystyczny. Oczywiście pewnie w takim mieście jak Leszno, zwłaszcza w większych miastach, jest to nie do końca możliwe, dlatego ustawodawca dał taką możliwość, aby zawrzeć umowy z gabinetami stomatologicznymi, nie znajdującymi się w placówce, ale które zobowiążą się do przyjęcia uczniów i przyjmowania tych uczniów, jeżeli takiego gabinetu nie ma. I my mamy trzy takie gabinety. W dwóch przypadkach, tak, to jest szkoła podstawowa numer 7, szkoła podstawowa numer 12 i 13.
W szkołach.
W dwóch przypadkach już podpisaliśmy umowę z tymi gabinetami. Jeszcze w jednym przypadku czekamy, ale z informacji, które mam i z rozmów wynika, że też ta umowa będzie podpisana. I podpisaliśmy dwie umowy z prywatnymi gabinetami stomatologicznymi. Jeden mieszczący się, umowa będzie podpisana właściwie na dniach na Ofiar Katynia, drugi to jest Ventriculus, tam też. Tam już taką umowę jednoznacznie podpisaliśmy. I tutaj warto wskazać, że tak naprawdę po pierwsze jesteśmy dalej otwarci, bo to jest w interesie zarówno miasta, jak i mieszkańców miasta Leszna, żeby z innymi gabinetami stomatologicznymi takie umowy też podpisać, więc jeżeli byłyby jakieś gabinety dalej zainteresowane, a wiem, że są, bo już mamy telefony w tym względzie, to proszę o kontakt z Wydziałem Edukacji, bo im szersza gama takich podmiotów, tym lepiej dla naszych uczniów. I z tych gabinetów, w których my wykaz zamieścimy na stronie, ale też prosiliśmy dyrektorów szkół, żeby przekazywali na zebraniach, na najbliższych zebraniach, które to są placówki, mogą korzystać wszyscy uczniowie. To znaczy nie jest tak, że ze szkoły podstawowej numer 7 może korzystać tylko uczeń szkoły podstawowej numer 7, a jednocześnie, że uczeń szkoły podstawowej numer 7 musi korzystać tylko i wyłącznie z tej szkoły. Każdy uczeń leszczyńskiej szkoły ze wszystkich wybranych przez siebie gabinetów, czy to mieszczących się w szkole, czy też poza szkołą, może korzystać. My systematycznie, bo na dzisiaj mieliśmy obowiązek w zasadzie podpisać jednej takiej umowy, my podpisaliśmy już 4 bodajże takie umowy, będziemy podpisywać kolejne i systematycznie na stronie miasta Leszna będziemy to umieszczać, a także wiem, że dyrektorzy dużej części szkół już tą informację podali też na pierwszych zebraniach, także na kolejnych zebraniach, które się będą odbywać, będziemy przekazywać taką listę placówek. Myślę, że tutaj duże ukłony pod adresem ustawodawcy, bo jest to dość dobre rozwiązane, pozwalające na taką dużą dowolność, no z tym wszakże zastrzeżeniem, że dalsza rzecz Już obsługa czy kwestia związana z kosztami to jest kwestia NFZ-u. Naszym zadaniem jest tylko podpisać taką...
Aha. Czyli NFZ płaci za usługi wszelkie, które świadczą gabinety, a uczniowie mogą skorzystać z jakiego typu usług?
Tak. To wszystko zależy od jakby kontraktów tam są podpisane, ale widziałem, że też ma być wydane na dniach, niedawno jedna z gazet ogólnopolskich pisała o tym, że w ciągu kilku dni ma być wydane takie rozporządzenie, które ma znosić limity w tym zakresie, no co by świadczyło, że będzie to duża część usług, jakie mogą być świadczone.
Mhm. No nie tylko przeglądy uzębienia, ale także leczenie tych ubytków, plombowania też.
Nie tylko przeglądy, nie. Przy czym widziałem, że ma być wydane dopiero takie zarządzenie na dniach, bo na dzisiaj wszyscy wiemy, że są limity, jeśli chodzi o NFZ. Przy czym tu się też tylko opieram na doniesieniach medialnych
Czyli, panie prezydencie, uczeń każdej podstawówki w Lesznie, bo to dotyczy tylko szkół średnich i szkół podstawowych, może skorzystać z...
i nie, tylko szkół średnich też. Tak. Tam jest chyba warunek do 19 roku życia.
Okej. I do tych gabinetów, które mają podpisane umowy, może iść, może zmieniać te gabinety.
Tak. Tak, może do wolnego iść. To znaczy uczeń nie jest przypisany do jednego i nie jest przypisany do szkoły, czy też do swojej szkoły.
Mhm.
Te gabinety będą wymienione na stronie internetowej miasta Leszna.
Czyli jeżeli nie jest zadowolony z jednego, może iść do innego, tu nie ma żadnego problemu.
Tak.
I 4 już są, kolejne w drodze.
Tak. I mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej.
I chętni mogą się zgłaszać, bo jak nie będzie limitów, to jest dobry pieniądz chyba z tego, z NFZ-u. Nie wiem, ile NFZ płaci, szczerze mówiąc, ale...
Też aż tak się w to nie wnikałem. Tak jak mówię, naszym zadaniem jest tutaj podpisanie, natomiast kwestia realizacji to już jest kwestia ze strony NFZ-u.
A jak już przy pieniądzach jesteśmy, cały czas prowadzone są przez miasto kontrole wydawania pieniędzy w placówkach niepublicznych. Chodzi oczywiście o te dotacje z Urzędu Miasta, które idą do tych placówek. Opisaliśmy w przeszłości kilka historii, zwłaszcza to jedno przedszkole niepubliczne, które bardzo duże pieniądze musiało zwrócić do miasta.
Tak, było ponad 1 000 000 złotych z odsetkami.
I zwróciło już ostatecznie, bo tam wiem, że się wyrok uprawomocnił.
Wyrok się uprawomocnił i udało się te wszystkie pieniądze, które tam były, to było, mówię, grubo ponad 1 000 000 złotych, ściągnąć i w całości one wróciły do budżetu miasta, no co spowodowało, że to kiedyś na ten temat rozmawialiśmy, wtedy jeszcze nie były ściągnięte, tylko wiem, że są decyzje wydane, ale na tą chwilę już ściągnęliśmy ponad 2 miliony złotych.
W ogóle.
W ogóle, tak.
Kontrole trwają cały czas?
Tak, panie redaktorze, trwają. Wygląda lepiej, zdecydowanie. Teraz zakończyliśmy w zasadzie w ostatnich tygodniach, znaczy były dwa wystąpienia pokontrolne pani kontroler, świetnie przeprowadzone. W jednym z tych nawet postępowań jedna z placówek, akurat nie przedszkolna w tym przypadku, nawet sama po wystąpieniu pokontrolnym mówi tak, my się zgadzamy tutaj z zarzutami, które ma pani kontroler i sami Zadeklarowali, jeszcze tego nie wpłacili, ale że 100 tysięcy w tym przypadku tutaj uznają i zamierzają zwrócić do miasta. No drugie takie postępowanie, które teraz mamy akurat, no to ono trwa, tam trwa postępowanie administracyjne i pewnie skończy się decyzją, no choć jeszcze jesteśmy na etapie ustalania, które wydatki faktycznie wskazane przez panią kontroler zostaną ostatecznie przez urząd, bo to jest jakby dwa etapy. Najpierw pani kontroler robi kontrolę, później ją przekazuje do Wydziału Edukacji, dopiero Wydział Edukacji następnie wydaje, jeżeli sama strona nie deklaruje, że chce zapłacić, tą decyzję, która jest decyzją ewentualnie zaskarżalną wtedy.
To postanowienie, tak? Tam w przypadku tego przedszkola właśnie na ten ponad milion, tam były takie bardzo spektakularne niektóre wydatki niezrozumiałe, jakieś garnitury były kupowane. Czy tutaj też takie...
Nie, raczej tutaj są kwestie związane z ilością dzieci, z deklarowaną ilością dzieci, czy z nie do końca udokumentowaniem wszystkich wydatków.
Mhm. Kolejny temat to inicjatywy związane z rocznicą, setną rocznicą powrotu Leszna do macierzy. Był taki projekt przyjęty przez Radę, żeby nauczyciele pisali projekty, za które mogą otrzymać ekstra pieniądze, tam chyba 1000 złotych był.
Tak.
To były pieniądze, które, mówiąc brzydko, ale w cudzysłowie, zaoszczędzono na strajku nauczycieli.
Tak, taki projekt został przyjęty przez Radę Miasta Leszna. Tam było takie założenie, że mogą z tego projektu skorzystać wszyscy nauczyciele, więc tutaj <laughs> wyraźnie czasem pojawiają się takie zupełnie błędne stwierdzenia, że to są pieniądze za strajk.
Za strajk.
No absolutnie nie, bo korzystali z tego wszyscy nauczyciele. W ogóle to nie było powiązane ze strajkiem. To był taki element promocji tutaj 17 stycznia 1920 roku, a więc rocznicy, która za chwilę przypada. Miały być złożone bardzo ciekawe różne projekty. Z tych jakby takich kwestii też mogli skorzystać będą mogli skorzystać pracownicy niepedagogiczne, a więc osoby, które w ogóle nie brały, czy w większości nie brały udziału w strajku. Natomiast de facto no, zostało złożonych takich projektów dość dużo, bo mam już ostateczne podsumowanie, bo można je było składać do poniedziałku. Na 1300, około 1300 nauczycieli takie wnioski złożyło 1046 nauczycieli, czyli duża część. Były takie szkoły, gdzie w zasadzie od dyrektorów wiem, bo to oni zatwierdzali, tak? To pozostawało w gestii dyrektorów, no trudno, żebyśmy my tutaj zatwierdzali 1000 ileś wniosków i je badali. Natomiast były takie szkoły, gdzie w zasadzie praktycznie wszyscy nauczyciele takie wnioski złożyli i pomysły są bardzo, bardzo ciekawe.
A chociaż kilka takich bardziej spektakularnych.
No takie, które mi utkwiły przynajmniej w pamięci, no to nie wiem, to wiadomo, jest cały szereg historycznych, tak, związanych z konkursami, z miejscami pamięci, z wycieczkami po Lesznie, z uczniami po takich miejscach związanych z okresem międzywojennym czy z 17 stycznia 1920 roku, więc to jest jakby taka jedna gama. Jest cały szereg imprez sportowych z tym związanych, organizowanych zupełnie Dodatkowo, ale z takich pomysłów to na przykład 100 zadań z matematyki na stulecie powrotu Leszna do macierzy. Jedno takie ciekawe zadanie, które mi też utkwiło, 100 litrów krwi, dość dużo, na stulecie, więc myślę, że są też konkursy plastyczne, tak jak powiedziałem, są wycieczki po takich ważnych miejscach. Nauczyciele języków często wprowadzali takie pomysły, żeby zrobić ileś lekcji poświęconych temu wydarzeniu, ale łącznie z taką terminologią niespotykaną na normalnych zajęciach z języka z tego okresu, więc tak jak pan redaktor widzi, no przekrój był bardzo szeroki. Jeden z dyrektorów nawet mi podzielił, że są pomysły sportowe, historyczne, edukacyjne i inne, więc ten zakres jest tutaj bogaty i mam nadzieję, że ta ważna data, bardzo ważna, którą co roku świętujemy, a w przyszłym roku, w zasadzie na początku już będziemy świętować bardzo dokładnie, no będzie tak jakby wszystkim już mieszkańcom Leszna się jednoznacznie kojarzyła.
I te projekty, oczywiście to, że są złożone, to jest jedno, ale muszą być zrealizowane.
Tak, oczywiście. Dopiero kwestie związane z wypłatą tego będą miały miejsce po zrealizowaniu tych projektów i po zatwierdzeniu przez dyrektora, że faktycznie to było zrobione.
Wypłatą? A one muszą być zrealizowane do 17 stycznia właśnie?
Nie, do końca listopada ustaliliśmy.
To szybko.
Tak, ustaliliśmy, żeby...
To tą krew to tam będą musieli błyskawicznie oddać w tej jednej szkole.
Bo to jeszcze jest kwestia sprawdzenia tego. My raczej myślimy tutaj o kwestiach roku budżetowego i tak dalej niż...
No 100 litrów to jest 200 uczniów, którzy po pół litra oddają, a niektórzy oddają ćwierć.
Nie wiem, czy to tylko uczniowie, być może będzie akcja zrobiona, aż tak szczegółów nie znam, czy to jest, nawet dyrektor tej szkoły, który mi mówił o tej akcji, mówił, że już jest ustalone wszystko ze stacją krwiodawstwa i tak dalej, więc myślę, że ten projekt wyjdzie, więc jak myślę, że wiele projektów pożytecznych edukacyjnie, ale jak pan redaktor widzi, nie tylko edukacyjnie, ale także społecznie, no bo niewątpliwie oddawanie krwi to jest inicjatywa, którą warto wspierać.
Aha, w ogóle. Godna najwyższej pochwały. Już na sam koniec, bo bardzo mało czasu nam zostało, chcieliśmy Państwa zaprosić na taką konferencję, którą miasto organizuje 9 października, konferencja poświęcona zdrowiu psychicznemu.
Tak, bardzo duża konferencja, można się rejestrować na stronie miasta Leszna lub pod adresem internetowym asochacka@leszno.pl, a mianowicie to jest konferencja dotycząca zdrowia psychicznego, zwłaszcza kierujemy ją pod adresem psychologów, psychiatrów, nauczycieli, pedagogów, ale także innych osób, prawników zainteresowanych tą tematyką. No, przyjadą wybitni znawcy tej tematyki, między innymi krajowy konsultant do spraw psychiatrii pan profesor Piotr Gałecki, były minister zdrowia w rządzie bodajże Leszka Millera, pan Marek Balicki i cały szereg innych wybitnych fachowców. Jest sesja poświęcona też samobójstwom. Państwa redakcja też donosiła o kilku samobójstwach, które miały miejsce w ostatnim czasie. Też przyjadą wybitni specjaliści z tego tematu, na czele ze słynnym też nie tyle od samobójstw, ale panem profesorem Lwem Starowiczem, którego każdy seksuologiem znanym, którego każdy jakby tutaj zna, więc zapraszamy, zachęcamy do zapisywania się.
Seksuologiem, jednym z najbardziej znanych.
Konferencja jest w tym przypadku darmowa, organizowana przez miasto Leszno w ramach takiej kampanii społecznej związanej ze zdrowiem psychicznym, bo jest to niewątpliwie bardzo ważne zagadnienie.
Także osoby zainteresowane, proszę sobie zaplanować 9 Października.
Tylko trzeba się zapisać.
Tylko trzeba się zapisać na stronie miasta najprościej.
Albo pod adresem internetowym, który przed chwilą podałem.
Pani Agnieszki Sochackiej z Wydziału Spraw Organizacyjnego.
Organizacji.
Bardzo serdecznie dziękuję. Wiceprezydent Piotr Jóźwiak był naszym gościem. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.